Więc mamy już dwie. Potrzebujemy jeszcze trzy.
Utter desolation. My once proud kin wiped from this world like excrement from a boot. I knew the hand that wrought this deed.
Tam widziałem już ognisko. Tu widzę pochodnie. Więc sądzę, że będzie walka. Uuu, siema. Uuu, znowu dwóch. Dobra. Mogę walczyć, czemu nie? Nie tam, Raziel, odwróć się, odwróć się, oni są za tobą. O, na szczęście coś takiego da się jeszcze uratować. Tylko trzeba się troszkę pobawić. Okej, udało się. Puść. Okej. Czy oni do mnie podeszli? Nie. Raziel, w nich wal. Razielu. Pyk. Chyba są za mocni, żeby w ten sposób ich załatwić. Zawsze możemy ich sprowokować tak, żeby podeszli trochę bliżej ognia. Dzięki temu mogą, mogą do niego wpaść. Jednak nie wiem, czy sami wpadną, czy musimy ich wrzucić. Tutaj są wazony, które także możemy sobie użyć jako broni. Któregoś tam trafiłem na szczęście. Dawaj mi to, dawaj mi to, dawaj mi to w tym momencie, bo szybko jest potrzebne. Oj, on krwawi. Chodź tu. Oj. Tak lepiej nie walczyć. To jest zbyt niebezpieczne. Dobra, jednego się pozbędę. Drugi jest daleko. Już nie jest daleko. Dawaj mi duszę szybko, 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 szybko. Oj. Teraz dawaj mi to. Teraz strzały nad siebie. Razielu, nie blokuj się. Nie wolno. Nie w takim momencie. I drugi wampir poszedł. A tam widzę sobie kruczka, który sobie leci. Dobra. Tutaj mamy drugie drzwi do drugich wrót. Co jest chyba logiczne. Lepiej sobie aktywować. Gdyby coś się jednak stało, żeby nie latać tu drugi raz. Ok, aktywowaliśmy. Jedyny problem, jaki występuje po aktywowaniu bramy, jest zapamiętanie tego znaczku, tego znaczka. No ja sobie nie umiem tego zapamiętać nigdy. Nigdy tego nie zapamiętuję. I później muszę strzelać po prostu, gdzie trzeba dojść. Kolejne drzwi, przez które należy przejść. Juhu! Wszyscy się radują. Raziel się tuli do drzwi, po czym one się otwierają. Łap!
Ten przeciwnik po oberwaniu czymś takim był na tyle ranny, że można go było dobić. Cały czas do przodu idziemy. <clears throat> Po drodze mordujemy przeciwników. A nie unikłaś tego. Ha, widzisz? Raziel jest mocniejszy od ciebie. Ponieważ ty jesz tylko krew, a Raziel całe dusze. W tym i twoją. Dawaj mi to szybko, bo tam jest jakiś przeciwnik. Okej, mam. Pochodnią też bym go mógł załatwić. Odwróć się, bo on tu jest. Oż ty mendo. Ciekawe, jak wykonywać uniki. Na razie to umiem tylko atakować. A wolałbym się nie przenosić do świata astralnego. Ponieważ nie wiem, gdzie to jest portal. Ta broń rządzi. Przejdę z nią pół gry. Wow. Skąd te lagi? Kamyczek. Nie, dzięki, ale ciebie widziałem. A ty zginiesz w ogniu. Tak sobie wymyśliłem. Chodź tu. Chodź, trzeba cię trochę podgrzać. Byłeś zimny za życia. I chodź do mnie, duszo. Szybciej umieraj. Nie mam całego dnia. Dobra, teraz gdzie moja włócznia? Tu jest. Czy coś tu jest ciekawego? Nie. No to idziemy dalej. Ruiny klanu. A tutaj mamy co? Tutaj mamy wazon, który możemy sobie wziąć, ale po co? Już wiem po co. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Oj, dobra, za wcześnie. Dobra, no czekam. Uszt! Twardy. Dziękuję. Dobra, tu były gdzieś schody. Tu są schody. Idziemy w górę. Czy tu ktoś jeszcze jest? Ła, ty mendo. Żeś mnie wystraszył. Nie wolno mnie straszyć. Zginiesz śmiercią tragiczną.
Dawaj mi tą duszę. Dziękuję. Dopóki nie fazon. Dopóki nie wyssiemy duszę przeciwnika, jego ciało dalej leży na ziemi. Dlaczego? Ano dlatego... Tak, wiedziałem, że coś trzeba wyłączyć. Dlaczego? Ano dlatego, że gdy weźmiemy broń, wyciągniemy broń z jego ciała, wtedy on znowu wstanie, jak to już mówiłem. Prosiłbym jednak o niepisanie do mnie w tym momencie. Ja się próbuję skupić na bardzo trudnej grze. Tym bardziej, że nie mam pada. Pada deszcz, pada deszcz, pada raz jest ze chmur. Tu, wow! Tu, dobrze. A. Cóż to?
No! Please!
Kwadratowa ręka? Rozumiem.
I didn't recognize these flayed racks of flesh. Their scent was vampiric. They gnawed upon their victim's carcass like dogs.
Nowy przeciwnik. Jeszcze silniejszy, jeszcze zwinniejszy i jeszcze bardziej pragnący nasycić się krwią. Dobra. Dobra, zauważyli mnie? Nie zauważyli? Nie, tak, jeden zauważył. No to okej, jeden może być. I leci drugi. Czyli już tak fajnie nie będzie. Dobra, i jeden out. Czy jest tu może jeszcze jedna włócznia? Przykro mi, nie ma. Zostaw mnie. Czekaj, ja tylko zjem sobie duszę, okej? Już zjadłem, teraz daj mi włócznię. Włócznia ever. Dawaj duszę. Idziemy dalej. Nowy rodzaj wrót. Jakoś mnie to nie cieszy zbytnio. Oj, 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 oj. Aha, to jest człowiek. Nie pierwszy, nie ostatni, jakiego spotkamy w grze, który wali do nas kuszy. Ginie po jednym ciosie. A jednak jest trochę wnerwiający. Po dwóch ciosach jednak ginie. <clears throat> Nie trzeba go dobijać, wiadomo, to jest człowiek, nie wampir.
This charnel house bore the unmistakable marks of Melchiah's clan. To what depths had our dynasty plummeted if these ghouls were the descendants of my high-born brother? Were they so debased as to recruit fledglings from the desiccated corpses here interred?
Okej. Jesteśmy teraz na jakimś cmentarzysku czy coś. Możemy sobie walczyć z przeciwnikami w tym miejscu, albo po, po prostu sobie stąd odejść. A preferuję odejście. Kolejny klocek, który musimy przesunąć. Gdzie? To jest pytanie, w które miejsce? Tu nie. Tam na pewno nie. Okej, tu. Ajajaj. Myślałem, że będzie można już go popchnąć. W takim razie wbijaj swoje palce. W dziury, których tam nie ma. Nie, tam nie ma niczego. Co ty tam robisz, mi powiedz? Nie możesz tego popchnąć. Chyba, że już jestem przy ścianie. No dobra, wyjaśniło się. A dlaczego ty skaczesz bokiem? Mi wytłumacz, od kiedy skaczesz bokiem? Czy po drugiej stronie coś jest? Nie ma nic. W takim razie idziemy w drugą stronę. Razielu. Z włócznią.
My brother Melchiah was made last, and therefore received the poorest portion of Cain's gift. Although immortal, his soul could not sustain the flesh, which retained much of its previous human frailty. This weakness, it seemed, was passed on to his offspring. Their fragile skins barely contained the underlying decay.
Okej, zbliżamy się do pierwszego brata Raziela. Niestety nie wiem, ile on ma brać. O, co za błąd. Dużo by mnie kosztował. Okej. Więcej nie chcę. <clears throat> Tutaj na tej płaskorzeźbie był przedstawiony brat Raziela. I nowi przeciwnicy. Umarli. Umarli, ale znowu no koście trupy po prostu. Słabi są. I to mnie cieszy. Których także możemy załatwić, wrzucając do... No, wejść. Wrzucając do światła, spalając, czy po prostu nakłuwając ich na coś ostrego. <clears throat> Dobrze.
Hmm, muszę się trochę zorientować. Aha, dobrze, to są drzwi, a nie ma może tu portalu? Nie, nie ma. Przejdźmy więc dalej. Nie, ale są drzwi i autokamerka. Zium, jesteśmy nadal. A jednak jest tu przejście. Jest portal. Aktywujmy go. Ze znaczkiem takie... Mm, cóż, troszkę taka literka M. Są drzwi, są drzwi na szczęście. Weszliśmy z innego miejsca. Inaczej. Weszliśmy przez drzwi metalowe. Weszliśmy przez drzwi oznaczone znaczkiem do portalu. Jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Gdzie dokładnie? W miejscu, gdzie są lekkie lagi. Tutaj, wow, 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 nie dzięki, nie dzięki. W miejscu, gdzie non stop pada i... Oj, jest! Jest wielkie jezioro. Do czego nam jest ten klocek potrzebny? Tak właściwie do niczego. Koleś, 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 koleś. Odejdź. Odejdź, ja ci dobrze radzę. Co ty taki twardy? Ze sześć ciosów w ciebie poszło. Może ta, ta broń już taka słaba się zrobiła. Ten klocek do niczego nam nie jest potrzebny. Przesuwamy go w to miejsce. Pyk. Okej. W takim razie pytanie, gdzie teraz? A no, idziemy tędy. Nie, źle, nie tędy. Gdzie się teraz szło? Przy pomocy tego klocka nigdzie się nie dało wejść. Czy w takim razie skakało się po tych klockach? Po tych wystających tutaj? Dobra, żeby zbytnio się nie bawić, zapiszę sobie save state'em i zobaczę. To było szczęśliwe. Lepiej tutaj skakać szybując, większe mamy większe prawdopodobieństwo, że wylądujemy w dobrym miejscu. Nie za daleko, ani nie za blisko. Tam widzę przeciwnika. Zaraz tam do niego dolecę. Radiel złap się, Radiel złap się, dziękuję. Tak. Wybrałem dobrą drogę i nawet nie musiałem wczytywać. Gdzie jesteś? Chodź do mnie. Chodź, wrzucę cię do wody. Idiota! Sam wpadł do wody. Plus dla mnie. Chodź do mnie, duszo. Dziękuję. A jednak przeciwnicy sami sobie wchodzą do wody.